Siemano, witam z tej strony Sylwek. Dzisiaj zagramy sobie w y, B N G Drive, no i może będzie fajnie. Zawsze tego słowa używam, sorry. Na Stumble Guysie Wika mi wysłała filmik, S M S-a. Może, może, może będzie fajnie. No i sorry, że tego słowa używam już na kolejnym odcinku na, nie będzie na sto procent. Dobra, widzowie, jedziemy sobie tam, nie wiem, jaki to samochód. Jakiś fajny jeepek. Jakiś Ford pewnie. O, dwieście złotych? dwieście dolarów, nie wiem co. Dobra. Jedziemy. Walniemy? Czy nie? Walniemy, walniemy. Ja, jak to? Że o takie małe szpary zostawiają szok. Dobra, sorry, że się tepamy w tym samym miejscu, ale następnym razem już nie będzie. Dobra, jedziemy. Ziupa. Ziupa. O. Jak chcecie więcej odcinków z B N G Drive, napiszcie hashtag B N G Drive. To będę zadowolony i będę wiedział, co robić. Walnęliśmy, ale samochód cały, tylko szyba wybita, tak, tak, ale można jeździć. Policja nie, nie złapie nas. Dobra. O, idziemy. O, tak, widzowie. Pamiętajcie, że sto lajków dobiliście, nawet sto dwa. Nie wiem, kto tam zasubskrybował, ale na końcu odcinka powiem. To jedziemy sobie. Dobra, jedziemy.
O. I dziękuję wam za sto subów, sto dwa. Moim marzeniem rok temu sto jeden sub. Tak miałem takie marzenie mieć sto jeden sub. A żeby zarabiać, brakuje jeszcze, wiecie ile mi? Ponad. Tarararan. Czekajcie. osiem, nie. dziewięćset ile subskrypcji, nie wiem ile. Dokładnie, no ale dziewięćset czy osiemset ileś tam. Nie wiem, ale czekajcie. dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem subskrypcji. Dużo. Wika już ma ponad trzysta. No ja jak Wika to oglądasz, to radzę ci e, e, codziennie, godzinę ten, godzinę od początku i znowu tego shortsa nagrywać. Nieważne, no jak się obudzisz, to też możesz. Wiem, że pokazałaś stópki i dostałaś bana, ale to nic nie znaczy. <laughs> Stópki pokazała, idę. Ami, saya, aborda tunoho, ami, aha, borda timaha, unia, ej, ej, ojeju. Dobra, jedziemy. Sorry, że tak się obija, może zmienimy auto. Pojazdy, ja mam oryginalne. Ten ze Steama. osiemdziesiąt złotych, nie wiem. dziewięćdziesiąt. Dobra. Weźmiemy może teraz Forda Mustanga. Ford Mustang. No, halo, ten monitor tu musi się pojawić. Dobra. Y, y, jaki ten? Dobra, nie ten. O. Zaczekamy. Dobra, lecimy. Dobra, jedziemy. Ło, widzieliście jaki unik? No szkoda, że nie są te... O, takie o, tylko z tej strony nie ma zarąbiste. Tylko mi się nie podoba najbardziej, że te szyby są najgorsze.
Kto lubi fos- y, Mustanga, niech nie pisze. Nie jestem tak to używany. Zadawać pracę Tomowi, żeby jak macie wolne i tak dużo pisać wam każe. Nie, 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 tak nie będzie. Fajnie, fajnie. Tak driftuję. Dobra. Potem tepniemy się na tą mapę wysepkę i tam będziemy, widzowie, yy, zwalać samochody, nie wiem jakie, jakie chcecie. Ale ładnie, fajny głos ten, tak rozwala. Dobra. Dym leciał. Czekajcie. Jedziemy teraz podriftować. Wiem, że tak można, ale spróbujemy dwóch sposobów. Czyli T P włączyć. Kurde, tak dojedziemy. T P włączyć. O Jezu. Nie chciałem tu się tepać. Jak? Nie, nienawidzę się driftowanie mnie denerwuje. Dobra. O, lecimy. Ziup. O, prawie walnęłem, widzieliście? Tam lecimy. Bo tam to jest. Nie wiem, czy dobrze jadę, ale dobrze, dobrze. No, jesteśmy już na tym terenie. Tu zawsze będziemy na odcinkach jeździć, żeby podriftować. A y, trzy mapy przetestujemy. Tą, y, te, co będzie się rozwalać i szybkość samochodów. Ja mam y, tutaj, o, widzicie, czekajcie, widzicie na samochodzie to jest moja myszka i patrzcie na nią, mam kilometry tu. Więc y, jakby co, y, prawdziwą i zobaczycie, ile jeździ ten, y, no zobaczycie na ten miniaturka, ten, jak się wchodzi na ten mój odcinek z B M G Drive. Ten, ten, ten inny. Tamten poprzedni, to jest ten, taka korwetta, korwetta, no korwetta.
Zapominam nazwy to. U, widzieliście, jak ten to na czterysta kilometrów na godzinę potrafi nawet jeździć. Jak nie wierzycie, to y, y, zaraz zobaczycie. Dobra. No trochę pojeździliśmy, to teraz, no kurde, menu główne, no i będziemy teraz na robić crash po prostu. Dobra, cliff. Tu. Tak jak tamten odcinek z BeamNG Drive nazwałem Sylwek robi crash. Dobra, jesteśmy. Dawajcie teraz tym sobie. Skoczymy. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Zobaczymy, jaki crash będzie. Sorry, że tak się zlagowało. Jaka kulka! Ojeju, ta kabina odpadła. Ty, działa jeszcze! Ale jesteśmy obok wody. Jeździ, ty! A pamiętacie ten autobus, autobus podwodny? To może zaraz zobaczymy jego. Ale najpierw może inny pojazd, bo jestem ciekawy. Teraz weźmiemy, co nigdy nie spadaliśmy, nie popychaliśmy. Tego nie popychaliśmy, o tego żółtego, ale to nie, nie, nie chcę. Range Rovera, który jest piękny. Bardzo jest piękny ten i weźmiemy go nawet. Halo? O, już. Dobra. Ojeju, o, dobra. Nienawidzę czekać. Szczególnie na mapy i na samochody. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. To będę szczęśliwa na maksa. Jak dobijemy dwieście. I przegoniemy Wikę, bo ona ma trzysta. A wiem, że tego nie zrobicie.
Wiem o tym. No zaraz mój to nie muszę się martwić. Tylko w którym miesiącu go założyłem? To nie wiem. Szybciej się ładuj. Oj. W sumie ja dostałem bana. Jak ładnie wygląda w środku. Nawet mam na siedzeniach tutaj z tyłu ten, takie um. Dobra, spychamy go. Ui. Nie lubię dodawać gazu w pędzle. Jak kulka, ty. Kuleczka. Ale nie chciałem tak przedłużać. Co zaraz zrobimy już tą mapę i będzie krótki odcinek poza tym, ale to nic. Dopiero nagrywamy trzynaście czterdzieści pięć minut. trzynaście minut pięćdziesiąt sekund teraz. No to fajnie, bo to takie króciutkie. Lubię. Dobra. A czy ten? Ten nie jest podwodny, ale dziwne, że autobus był podwodny. Dobra, silnik nam padł, ale znam technologię. I właśnie wiem już sobie. Właśnie, oj, nie to. Halo. Opcie, nie, nie. Dobra. Y, główne menu, menu. Czysta mapa. Jesteśmy. I właśnie chcę coś przetestować.
Jedziemy tu na dół. I to są takie rzeczy. No i patrzcie, ja mam tu łódkę, ale ona nie działa, silnik. Poza tym były jakie te rzeczy. I taki, nie wiem, to jest jakiś rowerek. Yamaha jest napisane. Yamaha. A to jest, ten jest też jakiś Yamaha napisane. Co to jest za motor? On, one nie działają, one tylko stoją. Jeju, jeszcze raz muszę. Oj. Mm. O, tutaj. Szukałem tego od wieków, wieków, amen. A da się jakoś uruchomić? Bo tutaj jakby... O, działa! Widzicie? X-a nacisnąłem. X nacisnąłem tylko. Halo, halo, halo. Halo, ja chcę do tego samochodu się przenieść. Nie mogę? O, już. Dobra. Zobaczymy, jak niszczarka poradzi sobie z... Samochód jak poradzi sobie z niszczarką. Czemu siebie tak zarzuca? Powiedz mi. Powiedz mi. Jedziemy. Ło. Halo, niszczarka. Niko. Serio? Nie da się? Jak to trzeba z, z, z jakąś szybkością, ale... Mm. Mm. Dobra, idziemy.
Nie. Among Us. Nie udało się. Weźmiemy teraz jakiś płaski, żeby pan mógł to zniszczyć, bo nie da się. Na razie. Jakiś płaski, malucha niebo. O, maluszka niebo będzie płakał. Który jakiś fajny, co się by szybko zapalił. Ten by szybko się zapalił. Bo jak się takie szybkie samochody, to mają chyba delikatne, najszybko mogą się zapalić. No nawet szybko, szybko bardzo. Tak się strzela z tłumika. Szok. Widzicie, jak driftuje? Jest do driftu przeznaczony. Nie do sportowego. Dopiero teraz poszło, wiedzieliście? Dobra. Niszczarka. Teraz będzie niszczarka numer dwa. I zobaczymy, która jest lepsza, ta czy tamta, co będzie tu. Bo wydaje się, że ta, co tu będzie, no. Wiecie jak. To można włączyć? Biorę to. Nie wiedziałem. Od lat. To jest lepsze. Umieść nowy. Jak się trochę przeraziłem. No halo. O, już, dobra. A, trzeba włączyć. Czekajcie. Tutaj. I... Halo. Co to jest? Halo. Help. Dobra. Czekajcie, X. Włączyła się. Włączyła. Czekajcie, tylko trzeba ten samochód zabrać. Gigasus. E, czekajcie. Jesteśmy w ścianie. Pomocy. No ja już wiem, jak to zrobić, że już będzie git.
Trzeba samochód jakiś inny zrespić i jakby tak, tak powiedzieć, to ja nie wiem. Który jest fajny? Tylko żeby był niedługi mi. To długi, to długi. Ale dużo jest tych takich. O, fajny, fajny, bierzemy. Mm, tak, stąd obecny. Nie. Nadal w ścianie. O! Uwolniał się! Uwolnij! Trochę uwolnię się. Czekajcie, bo się uwalnia. Samochód się uwalnia nadal. A patrzcie, tyle, kawałek. Sorry, że w ścianie się zrespiliśmy. To mój błąd. Dobra. Chyba wiem, jak to naprawić. <laughs> Nie będziemy latać, to sorry. Nie będziemy latać, ale jak sorry. W czym nie będziemy latać? W... Nie pamiętam czymś, no. Sorry. A no kurde. To niszczarka, no. Nie, nie, no już tą niszczarkę nie będziemy jej respić. A potem drugą zrespimy. No bo teraz możemy zrespić. Ona jest moja ulubiona, ta i ta. Co będzie tutaj. A ten samolot nie działa u mnie. Supra. Ej, gdzie ta niszczarka? Kozaczka, niszczarka. Kozacka niszczarka, gdzie ona tu się krywa? To nie to. O, ta, ta, tu, tu. Umieść nowy, umieść. Ale, a, tu jest samochód. Dobra, włączymy tą niszczarkę. X. Tak, o co chodzi z tym?
Dziwne. A ja wiem, o co chodzi. Najpierw przetestujemy na tamtej. Oj. Wypadło. Pum, oponka się odbiła. Dzyn, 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 dzyn. Pada śnieg, pada śnieg, w dupie siedź kleszcz. Ojojoj, ojojoj, wyszedł ci do jaj. Dobra, lecimy. To się trochę ruszyło. Czekajcie. Czekajcie, boję się trochę, ale... Co? Jak samochód się trzyma? Ta. A? Wow. Jakie fajne ty. Ty, fajne. No dawaj, wracaj. To jest najlepsza niszczarka. Poka jak się zniszczyło. dwieście trzydzieści pięć. A ten samochód nie dostał ani obrażenia. Wygląda jak cały. Można jeździć. Tylko rzadko się wygląda przez okno. Rzadko, bo szkiełko jest. I można się skalecić w paluszek. Dobra. Jedziemy jeszcze raz, bo to zarąbiste jest. Dobra, a czemu na X to nie działa? Patrzcie, X. Nic prawie. Na A. Zasuwa jak śmigłowiec. I ten samochód żyje, to jest fajna niszczarka.
O. Okej, tylko że... Dobra, jedziemy. Poszerz konfigurację. Y... Nie, nie to, nie to, nie to, o. Dobra. Gdzie to jest? O, ten jakiś, nie wiem, co to za samochód. Fajne, ty. A weźmiemy policję, bo ona bardzo ciekawie wygląda. Dobra. Czekajcie, tak żeby było wiadomo, że się śpie... świeci. Nawet sygnał jest. Fajny, ty. Zobaczcie, jaki ładny. To jest najpiękniejsze. A tutaj ten, więźniowie siedzą. Czyli pięć miejsc. Tyle, co w samochodzie jest. Prawdziwym. Nie, to ja X-a nacisnąłem, to temu tak wolno. A. Łupi! Zobaczcie, jaki zniszczony. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że to na tyle, papa, bo głodny jestem, to pa.